Jest piłka trawiasta i jest też piłka halowa. Dzisiaj zagramy w turnieju halowym. Będą cztery mecze w grupie i półfinał, i finał. Miejmy nadzieję, że wyjdziemy z grupy. Pierwszy mecz gramy z Błękitni Wejherowo, więc let's go!
Pierwsza.
I wychodzimy na prowadzenie 1-0. I pierwszy udany strzał na moją bramkę i pewna interwencja. I tutaj bardzo dobra sytuacja przeciwników, ale nie trafiają. Przeciwnicy ciągle atakowali, aż w końcu doszło do tej sytuacji. I wygrywamy ten mecz, ale czas na kolejny.
I dobrze wchodzę w ten mecz bardzo dobrą interwencją. I chwilę później mamy kolejną moją interwencję. I jeszcze trzecia interwencja na dokładkę. Tutaj ocencie, czy była ręka, czy nie. I ratuje nas teraz tylko słupek. Co ja robię w tym meczu? Dwie topowe interwencje, sami zobaczcie. Pierwsza. I tutaj idealnie zgarnąłem mu tą piłkę spod nóg. A żeby wygrać ten mecz, musimy strzelać bramki, więc daję daleką piłkę, z której jest akcja i sami zobaczcie. I tutaj kolejna bardzo dobra interwencja. I widzowie, zostałem zawodnikiem tego meczu. I dobrze się wprowadzam mecz dobrą interwencją.
I fenomenalnie teraz interweniuje. Niestety teraz doszło do tej sytuacji. Niestety taka bramka się zdarza, no trudno. Wstajemy, gramy dalej. Ale po chwili już mamy 2-0 i ciężej już się gra. I w końcu mamy taktykę z wycofaniem bramkarza i gramy pięcioma w polu. Ale niestety przegraliśmy 4-2, ale dobra walka była. I tragicznie wchodzimy w ten mecz, bo strzelają od razu nam bramkę 1-0. Tutaj jeszcze ratuje nasz zespół przed stratą gola bardzo dobrą interwencją. I już niestety tracimy drugą bramkę. I niestety przegraliśmy 2-0 i gramy mecz o trzecie miejsce. Dobrze weszliśmy w ten mecz, bo strzeliliśmy dwie bramki, ale niestety się nie nagrały. I przeciwnicy zdobywają bramkę kontaktową. I pewnie zbijam piłkę do boku.
Przeciwnicy zdobywają rzut wolny, z którego może paść bramka wyrównująca. I teraz mur broni, dobitkę jeszcze ja wybijam prosto z okna. I przeciwnicy wycofali bramkarza, z czego teraz spadła bramka na 3-1 i już wygrywamy ten mecz. I jeszcze bramka na 4-1. Widzowie, dzięki, że oglądaliście ten odcinek od początku do samego końca. Zajęliśmy trzecie miejsce, jest to chyba dobry wynik. W kolejną niedzielę od opublikowania tego filmu gram kolejny turniej halowy, więc widzimy się.